Zbigniew Herbert. Nike, która się waha. Czyli o tym, jak interpretować tekst poetycki. Potraktuj ten educast jako wskazówkę dotyczącą interpretacji tekstu poetyckiego na egzaminie maturalnym z języka polskiego. Wiesz doskonale, że poprawna interpretacja powinna się charakteryzować poprawną kompozycją, wiedzą merytoryczną, no i oczywiście poprawnością językową. Wszystkie te aspekty weźmiemy pod uwagę w tym materiale. Zapraszam. Wstęp. Wyobraź sobie, że musisz dokonać interpretacji wiersza Zbigniewa Herberta pod tytułem Nike, która się waha. Niektórym uczniom wydaje się, iż taka interpretacja nie wymaga specjalnej wiedzy i umiejętności. Można przecież przedstawić jedynie własne skojarzenia z tekstem. Nic bardziej błędnego. Posłuchaj. Wstępem do wypracowania mogą być podstawowe informacje dotyczące charakterystyki twórczości autora. Zbigniew Herbert urodził się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, a zmarł w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i należy do grona najwybitniejszych polskich poetów współczesnych. Oprócz wierszy pisał także eseje na temat kultury i sztuki europejskiej, na przykład Barbarzyńca w ogrodzie czy Labirynt nad morzem. Był człowiekiem wszechstronnie wykształconym. Studiował polonistykę, malarstwo, filozofię, prawo. Ta bogata wiedza pozwoliła poecie snuć refleksję o kulturze, stąd określenie, które stało się tytułem wprowadzenia do innego edukastu Zbigniew Herbert, poeta kultury. Herbert zadebiutował dopiero jako poeta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku tomem pod tytułem Struna światła. Spóźniony debiut był związany z niezgodą artysty na oficjalną socrealistyczną poetykę. Inne tomy poetyckie Zbigniewa Herberta to Hermes, Pies i gwiazda, Studium przedmiotu, Napis. Wiersz pod tytułem Nike, która się waha pochodzi z debiutanckiego tomu autora pod tytułem Struna światła. Rozwinięcie tematu. Przystępujemy do właściwej interpretacji tekstu. Wyjaśnienia domaga się już sam jego tytuł. Stanowi on aluzję kulturową, artystyczną i literacką.
Nike była bohaterką mitologii greckiej, córką samego Zeusa i mieszkanką Olimpu. Zwróć uwagę, już w tym fragmencie pojawia się wiedza na temat kultury antycznej. Była przedstawiana jako kobieta dostojna, ze skrzydłami u ramion. Towarzyszyła wojnom, ponieważ była uznawana za boginię zwycięstwa, ale również traktowano ją jako patronkę wszelkiej rywalizacji, na przykład zawodów sportowych. Pojawiła się już w twórczości Hezjoda. W czasach współczesnych jej wizerunek jest kojarzony ze słynną rzeźbą hellenistyczną z drugiego wieku przed naszą erą, której autorem był Pytokritos z Rodos. Obecnie można ją podziwiać w muzeum w Luwrze. Do naszych czasów zachowała się niestety w formie okaleczonej, bez głowy i rąk. Jednak taki wygląd rzeźby jest bezpośrednią inspiracją dla artystów, nasuwa bowiem wiele symbolicznych skojarzeń. Pomyśl chwilę na ten temat. Brak głowy i rąk może przecież sugerować cenę, jaką płaci się za wierność sobie czy walkę w obronie ojczyzny, wszelką ofiarę i poświęcenie. Natomiast skrzydła mogą symbolizować lot, wznoszenie się ku sferze ideału. Te konteksty interpretacyjne są również obecne w wierszu Zbigniewa Herberta. Mamy tutaj do czynienia z typem liryki pośredniej. Nie znajdziesz w tekście sytuacji wyznania lirycznego podmiotu, informującego o jego doznaniach i przeżyciach. Zastąpił je opis pewnego obrazu poetyckiego. I to właśnie w tym opisie musisz szukać ukrytych znaczeń. Bohaterem jest bogini i młody chłopak, który bierze udział w wojnie. Kontekst biograficzny. Zwróć uwagę na datę urodzin poety, związek z wojennym pokoleniem Kolumbów, walkę w czasie drugiej wojny światowej w oddziałach Armii Krajowej. To skojarzenie nasuwa oczywistą analogię z wydarzeniami drugiej wojny. Można oczywiście to spostrzeżenie potraktować w kategoriach uniwersalnych i powiedzieć, że ta sytuacja liryczna może odpowiadać wszystkim konfliktom zbrojnym wymagającym od młodych ludzi ofiary w walce za ojczyznę. Warto również w tym kontekście przywołać skojarzenie z bardzo znanym wierszem Krzysztofa Kamila Baczyńskiego pod tytułem Elegia o chłopcu polskim. Te dwa teksty łączy postać bohatera, czyli młodego człowieka walczącego w obronie swojego kraju. Rzeczywistość historyczna, wojna, no i ofiara. Obydwaj giną w walce.
Zwróć uwagę na postać bogini, tytułowej Nike. Mamy tutaj do czynienia z poetycką reinterpretacją mitologicznego i kulturowego motywu. Nike zachowuje się jak kobieta, matka, nie jak bogini. Rezygnuje z pozy, której nauczyli ją rzeźbiarze. Jest ludzka, czuła, opiekuńcza, pełna matczynych uczuć. Można powiedzieć, wychodzi ze swojej roli, którą narzucili jej artyści. Taki zabieg nazywamy personifikacją, czyli uosobieniem. To bardzo ważne, aby wspomnieć o tym w wypracowaniu na temat wiersza Zbigniewa Herberta. A teraz musimy odpowiedzieć na zasadnicze pytanie. Dlaczego bogini się waha? Na czym dokładnie polega jej wahanie? Posłuchaj. To wahanie można interpretować jako walkę między wymogami serca i rozumu. Jest to częsty motyw w literaturze powszechnej i polskiej. Serce nakazuje bogini ocalić życie chłopca, ochronić go przed złem wojny. Jednak rozum mówi, że każdy gest litości osłabiłby jego wojenny zapał. Mógłby wtedy stchórzyć w obliczu śmierci i nie wypełnić swojej misji, której wymaga od niego historia. Dlatego Nike ostatecznie pozostaje posągową boginią. Wie bowiem, że młodzieniec musi zginąć. Pojawia się w tym fragmencie kolejne kulturowe nawiązanie autora wiersza. Pamiętasz zapewne, że starożytni Grecy wyznawali bardzo specyficzną koncepcję losu. Wierzyli, że jego wyroki są nieodwracalne, a człowiek nie ma na to żadnego wpływu. Próba przechytrzenia losu była traktowana jako przejaw pychy, z który, który człowieka pociąga ku karze. Jest to problematyka znanej tragedii Sofoklesa pod tytułem Król Edyp. Bohater wiersza wypełnia więc swoim życiem i bohaterską śmiercią tragiczny los pokolenia Kolumbów. Zobacz edukasty prezentujące twórczość Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Tadeusza Różewicza i Tadeusza Borowskiego. Zakończenie. Na zakończenie trzeba sformułować wnioski podsumowujące całość interpretacji. W wierszu Zbigniewa Herberta, nazywanego, jak już wiesz, poetą kultury, obecne są liczne nawiązania do historii, literatury i sztuki europejskiej.
Poeta wykorzystuje toposy i archetypy, to znaczy motywy i wzorce postaw, w celu ich prezentacji i reinterpretacji. Zabieg taki powoduje, że przywołania odsłaniają swój uniwersalny charakter. Poeta buduje w ten sposób moralny system, który powinien być drogowskazem i inspiracją dla człowieka współczesnego. Z tego powodu mówimy o uniwersalizmie jego wierszy. Często towarzyszy im także dyskretna ironia, bowiem wielka ofiara z własnego życia często w oczach potomnych nie jest odpowiednio doceniona. Z podobnym ujęciem tematu spotkaliśmy się w wierszach Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Jak widzisz, prawdą okazało się twierdzenie, że poprawna interpretacja wiersza nie jest tylko snuciem własnych skojarzeń i refleksji, choć jest to oczywiście niezwykle cenna umiejętność. Wymagana jest także konkretna wiedza, dzięki której tekst ujawnia swoje skrywane sensy. Zapraszam do obejrzenia innych edukastów dotyczących literatury współczesnej. A teraz rozwiąż poniższy test lub zapoznaj się z tym materiałem jeszcze raz, jeżeli uważasz to oczywiście za konieczne. Dziękuję za uwagę.